Ten sezon rozrusznika porannego napędza sklep sportowy Sportano. Z kodem rozrusznik macie pięć procent zniżki do wykorzystania do końca maja na sportano kropka p l. Link macie w opisie. Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie, witam w piątek. Ostatni rozrusznik poranny, ten to się liczy podwójnie, jeśli robisz go w piątek, to ach, dobrze, dobrze, należysz do elity, gratuluję. Przechodzimy do pozycji podporu, jedna noga w bok i robimy sobie rotacyjki, więc znowu, tak jak już nieraz wspominałem, odcinek piersiowy kręgosłupa rozruszamy, rozruszamy go w rotacji, więc bardzo, bardzo ważny ruch. Ręka podporowa wyprostowana, noga mm, ta, która jest ugięta, to kolano pod biodrem, druga noga prosto w bok i pracujemy. Sięgnij pod pachą, sięgnij do góry, odepchnij się od ziemi. Sięgnij pod pachą i później znowu sięgnij do góry. Więc tym sposobem sobie pięknie pracujemy. A teraz po trzydziestu sekundach proszę zmienić stronę i pyk, druga strona robi tą samą robotę. Ok? Pewnie jest tak, że na jedną stronę ciągnie bardziej, na drugą mniej, to jest normalne, nie przejmuj się. Po prostu rób. Pamiętaj, że do góry robimy wydech i staraj się pracować pięknie kręgosłupem. Bardzo to będzie dobry trening dzisiaj, bo w piątki to treningi się liczą podwójnie, bo w piątkę ktoś już nikomu nie chce i każdy, dobra, to zrobię jutro, w poniedziałek, bo dziś jestem taki zarobiony, a to nie, właśnie dziś się liczy podwójnie. Dobra, i teraz zobacz, przechodzimy sobie do siadu klęcznego. Jeśli ten, ta pozycja jest dla Ciebie ciężka, to daj sobie coś miękkiego pod, pod stopy, ale w-, jesteśmy w siadzie klęcznym i będziemy sobie krążyć kręgosłupem, tak jakbyśmy taką beczkę chcieli robić, dobra? Więc postaraj się po prostu pokrążyć tym kręgosłupem, wczuć się, gdzie ten kręgosłup w ogóle jest, jak ten kręgosłup ustawić, jak go zrobić, żeby nim poruszać tak trochę jak beczką. Więc podziałaj sobie, pomyśl o tym kręgosłupie. Pewnie jest tak, że na co dzień nie myślisz o swoim kręgosłupie, nie skupiasz się na nim jakoś bardzo, ale raz na jakiś czas warto, żeby go troszeczkę rozruszać. Ja nawet teraz komentując to, siedzę sobie po prostu przy biurku i sobie właśnie uświadomiłem, że trzeba ten kręgosłup też nim poruszać, więc teraz ja robię dokładnie to samo ćwiczenie, komentując to, co ty w tym momencie robisz. Też sobie troszeczkę krążę. Czyli wniosek z tego taki, że jak masz siedzącą robotę i siedzisz przy biurku i nie obsługujesz klientów cały czas, żeby na ciebie nie patrzyli dziwnie, to sobie możesz kręgosłupem pokręcić troszeczkę w lewo, w prawo, żeby, bo najgorsza pozycja jest taka zabetonowana, zamurowana, że my sobie siądziemy niby prosto na super drogim krześle i myślimy, że tak powinniśmy siedzieć cały dzień i wszystko będzie ok.
Nie, kręgosłup ma zmieniać swoje ustawienie, bo tylko wtedy jest odżywiony. Dobra, mamy to zrobione. I teraz przechodzimy sobie do głębokiego przysiadu, ale na palcach i tak będziemy sobie przechodzić. Zwróć uwagę, tutaj jesteśmy na palcach i na piętach, na palcach i na piętach. Plecy się raz prostują, raz garbią, raz prostują, raz garbią. Więc przechodzimy sobie, jesteśmy w kuc, na kucaka na palcach, za chwilę dokładamy piętę do ziemi. No i tak na zmianę, co nie? Jesteśmy na palcach i w głębokim przysiadzie. Na palcach i w głębokim przysiadzie. No tutaj jest potrzebna mobilność stawów skokowych, bioder, kręgosłupa. Jeśli masz z tym problem i się przewracasz, no póki co w tym rozruszniku po prostu popróbuj, popróbuj tyle, ile się da, albo po prostu pobądź tylko na palcach. Możesz sobie nadrobić mobilność stawów skokowych, bioder, kręgosłupa i wszystko z dedykowanym programem Mobilne Ciało dwa zero. Znajdziesz go w opisie filmu albo w mojej aplikacji treningowej, przy czym aplikacja, pamiętaj, aplikacja działa tak, że tam kupujesz dostęp do apki, ale tam nie masz jednego programu, tylko masz wszystkie moje programy i korzystasz z czego chcesz tak długo, jak trwa subskrypcja, więc aplikacja jest najlepszym wyborem dla osób, które naprawdę trenują, a jak ktoś po prostu chce kupić program, mieć raz na stałe dostęp przez przeglądarkę, no to też można na człowieku rusz się kropka p l kupić, więc Mobilne Ciało bardzo polecam. A tymczasem mamy zrobione to ćwiczenie męczące i teraz ćwiczenie, które już w tym tygodniu było, ale dorobimy je po raz kolejny, bo uważam, że jest bardzo wartościowe. E, jesteśmy mm, no, w skłonie, w skłonie i prostujemy raz lewą, raz prawą nogę i je uginamy, co nie? Czyli im bliżej dasz sobie dłonie do stóp, tym jest trudniej, a im dalej, no to tym jest łatwiej. I teraz prostujesz lewą nogę, a druga ugięta i później prawą. Jak noga się prostuje, to zwróć uwagę, zarówno kolano, jak i pięta do ziemi, ok? I powrót do ugiętych. I znowu jedną prostujesz, przytrzymujesz i powrót do ugiętych. Yy, możesz sobie ustaw się tak, żeby ci było w miarę wygodnie, żeby, żeby być w stanie wyprostować kolano i dać piętę do ziemi. Więc jak trzeba dać ręce daleko do przodu, no to daj ręce daleko do przodu. Przy czym rób to wolno i spokojnie. Yy, to ćwiczenie warto po prostu powtarzać i stopniowo starać się dłonie coraz bliżej, coraz bliżej stóp, żeby finalnie móc postawić dłonie zaraz przy stopach i wykonać takie ćwiczenie, bo wtedy będzie już naprawdę super. No chyba że ktoś ma wyjątkowo długie nogi, czego mu zazdroszczę, bo ja mam króciutkie, może dlatego mi jest tak łatwo. Chyba że ktoś ma wyjątkowo długie nogi, no to wtedy całych dłoni może nie położy, ale tak jakby opuszkami dotknął, to byłoby spoko. Minutka minęła, świetnie. I teraz mamy jeszcze piękne na koniec wzmacnianie mięśni centrum. Więc przechodzimy do podporu bokiem, unosimy rękę i unosimy nogę i później zmieniamy sobie stronę. Oj, tutaj i pośladki, i centrum, wszystko pięknie podziała. Więc plank boczny na kolanie i na przedramieniu unoszę nogę raz, Unoszę nogę dwa, unoszę nogę trzy i zmieniam stronę, pyk, pyk, pięknie i znowu trzy razy. Raz, noga prosta do góry, a jesteśmy w podporze na kolanie. Dwa i trzy i zmieniam stronę. Pośladki działają, czujesz? Szczególnie pośladkowy mały i średni. Brzuch działa, obręcz barkowa działa, wszystko działa, całe ciało działa. Ten rozrusznik naprawdę jest świetnym rozrusznikiem, bardzo wielopłaszczyznowym. Mam nadzieję, że Ci się podoba i ciśnij do końca te trzydzieści sekund. Pamiętaj, że jeśli chcesz, żeby Ci się efekty zaliczyły, żeby Twoje ciało naprawdę zdobyło sprawność, to musisz zostawić łapę w górę i komentarz pod tym filmem, bo wtedy, nie no, żartuję, nie? Ale wiesz, o co chodzi. To jest przydatne dlatego, żeby się ten kanał rozwijał, bo jak wszyscy robią, a nikt nie komentuje i nikt tego nie publikuje na Facebooku, to jak się ludzie mają o tym dowiedzieć? To, to nie są rozrywkowe treści, które niosą się same, to są wartościowe, merytoryczne treści, które są zakupywane w, przez algorytm, więc weź tam trochę pomóż. Tymczasem dzięki za dzisiaj, widzimy się w następnym tygodniu.
Sponsorem rozrusznika porannego był sklep sportowy Sportano kropka p l. Sportano, ruszaj po więcej.